Głupi koncert! Ach, mam tego dość!
Alice, na scenę! Szybko!
Chodźmy. Och, ech.
Ach, wezmę autograf. O tak.
<laughs> Męczy mnie ta sława. O.
Przepraszam, przepraszam, z drogi! Z drogi! Ach!
Nie chcę być sławna. <laughs> Tak się nie da żyć. Kto to? Czego chcesz?
Mogłabyś mi to podpisać?
Tak, ale najpierw pomóż mi stąd uciec.
Okej.
Och, o nie!
Niech to.
Och.
Mam plan! Gotowa? Dobrze jest. Ach, chodźmy.
Wow.
O nie, nie! Mam lęk wysokości.
Okej, widzimy się na dole.
Och! Och, zjadę windą.
No proszę, nie ruszaj się.
Ach, nie poznaje mnie pan? O, ach.
Masz prawo zachować milczenie.
A, pomocy! Złodziej!
Którędy pobiegł?
Tędy! Och, ach, och, ach, czuj się jak u siebie.
O, ach, dzięki. Ale tu wygodnie. Ach.
Sensacja! Znana artystka Alice Bailey zaginęła.
Gdzie jest Alice?
To dlatego świat... Tak w ogóle to ta sławna Alice Bailey zaginęła. Alice, gdzie ty jesteś? Zbliża się koncert! Bilety wyprzedane!
Wal się! Mam gdzieś ten kontrakt. Ech. Och.
Coś ty zrobiła?
Och, wyluzuj, mam jeszcze 20.
Och, och, ach, och, robi się.
Och, ale chyba wolę zwykłe jabłko. Och.
<laughs> Częstuj się.
Och, ech, nie.
Och.
Okej, co my tu mamy? Och, tego nie mogę. O, fu, to ma za dużo kalorii. Papa.
Nie ma tu nic do jedzenia.
Coś wymyślę. Może herbatki?
Ty tak na serio?
Mam pomysł. Och. Tak? Potrzymasz pizzę?
Och, co to jest? Ech, ale jak? Jak to działa? He? Haha. Co tak śmierdzi?
Alice, co ty wyprawiasz?
Luzik, naprawię to. Okej, dzwonię po ochroniarza. On wszystko naprawi. Alfred, chce smoothie?
Niech kupi jeszcze jabłka.
I jabłka.
<laughs> Nie o to mi chodziło.
Dziękuję.
Dziwne to. Dołącz do mnie na parkiecie, zatańcz ze mną.
Och.
I co? Jak wygląda?
Ech. Ech. Żartujesz sobie?
Nie podoba ci się?
Ściągaj to.
A?
Czy oni wszyscy powariowali?
Ej, 10 godzin stałem po ten autograf.
Przepraszam.
Czy...
Musimy iść.
Zróbmy to.
Tak.
Patrzcie na nią.
Będzie fame. Idioci! <laughs> Wszyscy się będą ze mnie śmiać.
Ach.
Muszę wyjechać z kraju.
Spokojnie, naprawimy to.
<laughs>
Patrz, jesteś sławna.
Wow! Wow!
O?
Mój crush napisał!
Och.
To najlepszy dzień ever!
Och. Och. Musisz się przebrać.
O!
Wow!
Prr, nieważne. Najpierw porządna sukienka.
Aha. Ach!
Nic tu nie ma ciekawego. O, wyglądasz jak modelka Gucci.
W porządku?
Och, ech.
Mogę to założyć?
Nie, idziemy na zakupy.
Ach! Ach, ech.
Weź to. I to? I może jeszcze to.
Och.
Ach, nie wierzę!
Oh.
O?
Huh?
Te buty są przepiękne! Ach.
Co?
Ach.
O, ech.
Ale piękna sukienka! A jaka droga!
<laughs> Tanioszka.
Huh?
Nie wzięłam portfela.
Huh? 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 Huh?
Bierzemy to i nie płacimy.
Tak, oczywiście! To dla mnie zaszczyt!
Mm.
Jeszcze minutkę. <laughs> A?
Chloe, cudownie.
Huh.
W porządku?
Powiedzmy.
Och.
Och!
Mm. Huh? Huh.
Mam dla was propozycję.
Hmm? Uh-huh. Uh-huh.
To jak? Podwieźć cię?
Fuu, patrz na jej pory.
Ha?
Hej, to moja koleżanka!
A, wiedziałem.
Coś ty zrobił! Jak mogłam się z tobą umówić?
O nie! Ech, ile tu ludzi! Znowu! Szkoda, że nie mogę odwołać koncertu. <laughs> Głupi kontrakt!
Powiedz to głośno, bądź dumny, wszystko ci wolno, powiedz.
Uch, Chloe! Wyłącz muzykę! Ech. O!
Powiedz to głośno, bądź dumny.
Nie wiedziałam, że umiesz śpiewać.
Everything's allowed. Say it out, out loud. Be proud, everything's allowed.
Follow the crowd, follow the crowd, follow the crowd.
Chloe! Chloe! Mam świetny pomysł!
Say out, out loud, be proud.
Ale koncert jest w ten sam dzień co test. Ach. Musimy ją udobruchać. Pani Smith, to dla pani. Dzięki, złotko, w samą porę.
Złotko, patrz i ucz się. Pani Smith, to dla pani.
Rejs dookoła świata! Nienawidzę statków! Och, i co mamy teraz zrobić?
Mam pomysł. Ach, on się tym zajmie.
Wow!
Pani Smith, musimy pogadać.
Nie przeszkadzaj! Mi?
A. Zapraszam panią na randkę.
Ach, dobrze.
Muszę go zwolnić. Ach. To tu się dzieje magia.
Wow! Nigdy nie śpiewałam na żywo, a jeśli polegnę?
Ach, nie martw się. Nauczę cię. Natychmiast przestań!
Say it out, out loud. Be proud. Ah. Oh. <laughs> Huh? Say it out, out loud. Be proud, everything's allowed. Say it out, out loud. Be proud, everything's allowed.
<laughs> Chloe, wymiatasz!
Patrz, normalnie odżyła.
Uuu!
Dobrze, jej zrobiło to zniknięcie.
Follow the crowd.
Ach. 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 Przyzwyczajam się do tego. Ach.
No, no, no. O, tutaj jest!
Puszczajcie! Ach, och.
Uch. Chloe! Chloe!
Alice!
Uch, uch.
Ach.
Koniec z życiem celebrytki.
Żegnajcie, fani i sławo.
Ach, zróbmy coś normalnego.
Mm.